Drodzy Państwo, 23 listopada będzie w Teatrze Polskim mój spektakl Cygan w Polskim. Życie jest piosenką. I po spektaklu w ramach cyklu Jak Wam się podoba zapraszam Państwa, abyście zostali. Na scenie będziemy z Andrzejem Sewerynem. Z nami rozmowę przeprowadzi dziennikarz radia Chillizet Rafał Turowski. Będziecie Państwo mogli zadawać pytania i będziemy kontynuować tę atmosferę spektaklu. Przypominam, 23 listopada, Teatr Polski, po spektaklu Cygan w Polskim, Życie jest piosenką. Do zobaczenia, zapraszam serdecznie, Jacek Cygan.
Partnerem cyklu Jak Wam się podoba jest Radio Chillizet. Chillizet. Nastaw się na chill out.